Witam wszystkich. Dziś będziemy robić chipsy z tortilli o smaku czosnkowym z frytkownicy beztłuszczowej. Do miseczki dałem przyprawy. Dwie łyż- łyżki oliwy,
Soku z cytryny.
zatrzymałam te pół łyżeczki soku z cytryny, łyżeczkę czosnku i, i szczyptę soli. Teraz to wymieszaliśmy przyprawy. Teraz z dwóch stron tortilli będziemy je rozsmarowywać. Kroję tortille nożem do pizzy na osiem kawałków. Poukładałam w frytkownicy beztłuszczowej kawałki chipsów z tortilli. Teraz będziemy je wkładać do frytkownicy, do frytkownicy. Będziemy je piekli pięć minut na sto osiemdziesiąt stopni. Już chipsy mi się upiekły i teraz będziemy je testować. Bardzo pyszne, chrupiące, czosnkowe. Polecam. Do następnych filmów. Pa!